Przygotuj się na mroczną historię, która zaczyna się od płaczącego chłopca i kończy serią tajemniczych pożarów w Wielkiej Brytanii. W 1985 roku w Sheffield w Wielkiej Brytanii doszło do niesamowitego incydentu. Pośród zgliszczy spalonego domu jedyną ocalałą rzeczą był nietknięty obraz płaczącego chłopca, znany jako Płaczący Chłopiec, autorstwa Giovanniego Bragolina. To nie był odosobniony przypadek. Podobne scenariusze rozgrywały się w Londynie, gdzie seria niewyjaśnionych pożarów zostawiła obraz nienaruszonym. Tajemniczy fenomen przyciągnął uwagę redakcji gazety The Sun, która na Halloween zorganizowała wydarzenie, podczas którego ludzie palili kopię obrazu, wierząc, że w ten sposób pozbędą się pecha. Jednak jeden z dziennikarzy, który zawiesił obraz w budynku redakcji, doświadczył tragicznego finału. Budynek spłonął. Strażacy zgłaszali, że podczas akcji ratunkowych wielokrotnie spotykali się z tym samym obrazem. Właściciele obrazu doświadczali nieszczęść, takich jak pożary i poważne oparzenia, a podczas palenia obrazów słyszano dziwne głosy dzieci, co jeszcze bardziej podsycało strach i atmosferę tajemniczości. Nawet eksperci chemiczni, którzy analizowali obraz, potwierdzili jego nietypową trwałość i odporność na ogień. Redakcja The Sun apelowała do posiadaczy obrazu o jego spalenie, co wywołało masową panikę. Czy seria nieszczęść związanych z płaczącym chłopcem to tylko zbieg okoliczności, czy coś więcej?